Witamy w part czwarty, no mercy. Czwarta mapka oczywiście, bo part czwarty. I ja tutaj zazwyczaj ze snajperą łażę. Ale może będzie witchka. No to wezmę już tego z pasa.
O, Jackie, o nie.
O, mały skurwiel. O, znów przeklnąłem.
No my jesteśmy pro hunting, dlatego.
Do, dobra, idziemy, szybko. Biegniemy teraz, tylko razem. Trzymać się razem. Hunting, stop! Biegniemy.
Co robi ty? Bo drzwi nie będą zamykać przed nocą.
Biegniemy sobie spokojnie. Bez przeszukiwania niczego. Ta, wbrew pozorom ta mapka jest prosta. Nie wiem, co ludzie nie widzą, że taka trudna jest. Ech, no właśnie takie chwilówki są. Gość napisał, że... O kurwa, to jest smoker, a dym. Eee, gość napisał, że ci cheatujemy wszyscy.
Ale że ta plansza będzie z tym dymem, czy tylko na tym serwerze?
Eee, na tym serwerze. Chyba. No, włączę sobie. Ja idę włączyć windę już.
Poczekaj, bo my tu we dwóch zostaliśmy z tyłu.
Chodź, hunting.
No Hunter, nie.
Ale lagi mnie złapały.
To nie idzie drzwi. Wola.
Co?
Zamknij drzwi.
Nie chce mi się.
To o, ktoś tam też kalami. Jest winda.
Winda jest, ale czekamy na, aż się horda skończy. Sorry, może. Ale lagi mnie trochę łapią.
Znaczy, prosto wszyscy.
No, spokojnie. Widzicie, bez żadnego szwanku. Tylko tam trzeba się bronić, nie, nie, nigdzie indziej. Czekamy na innych.
Okej, sorry. Jak mi wchodzi w drogę, no to dostaję. To jest śmieszne, patrzcie. Strzelam tutaj, a ślady się robią na górze. Śmieszne, nie?
Co trzeba zrobić, żeby spaść?
Musisz pisać, wtedy spadasz.
Jak? Jeszcze raz?
Jak piszesz na czacie, to spadasz. Ale nie zawsze. Tylko w niektórych miejscach. Gość pisał ostatnio i spadł tutaj, w tym miejscu. Ale może to nie zawsze. Idę przepiew przodem, jeśli pozwolicie. O kurde. Myślałem, że będzie żygał, więc go zabiłem. A on nie żygał.
I? Katana w powietrzu. Katana w powietrzu była.
Tak zawsze jest.
Nie dało się raz. O, Charger też.
LOL Charger.
U mnie zawsze to katana jest.
Wyjechał na niego, kiedy ten leżał.
Co ty robisz? Hunting. Charger już spadł. Ale smoker jeszcze gdzieś tu się
No mówię, że LOL Charger.
O, jest na smoker.
No. Bez, bez żadnych trudności przeszliśmy tą mapkę. Jeszcze mamy apteczki nawet. Bez cienia wątpliwości jesteśmy najlepsi. No, tutaj weźmiemy sobie wszystko.
No to.
Nie, nie, nie rzucaj jeszcze mołota, co ty?
No ale drzwi nie musicie unikać.
Się spalą jeszcze. Czekajcie, bo S K gdzieś tam z tyłu został.
A, jeszcze S K. Mogłeś przy windzie. Właśnie, mogłeś przy windzie.
Chodź, chodź ta.
Właśnie nie zauważyłem, co się dobra.
Chodź ta. Po chłopsku powiedziane. Fajerwerki. Z koktajlów Mołotowa. Na pożegnanie. No. Teraz versusik. Znaczy versusik, infekty.
Dajmy mi jakieś fory może.
E, nie, żadnych forów. Aqua pierwszy, potem Charger, Spitter i Smoker.
Chcę screeny mieć.
Tak. Nie no, screenów nie robię, filmy robię. To jest różnica.
O, nieźle tutaj ponad idzie.
Wszystko będzie na YouTubie. Czekaj, zrobimy jeszcze kto z nami gra, znaczy przeciwko. Hubert, P T R Z L O, Domacz i Wolf. Wolf. Sorry.
Mm, powiedzieć.
Że nie byli inni, ale wiesz, L Q.
O, patrz, patrzcie, poszli.
To nie ja ciebie przestraszyli.
A wy ich nie zaatakowaliście, głupki.
Czemu nie mogę niego skoczyć? O, już. Ej, on jest mój! Ty coveruj hunting, cover.
Ja skowerowałem ci spiterem.
Ale traf kogoś. Do windy z nim. Leży, o ja, ja nie to.
No ile jeden poszedł spać. O, nieźle im przyjebaliśmy.
Hey, Bill, might be a good time to
Kurwa, znów przeklnąłem.
No nie mają.
A miałem nie przeklinać w filmikach, no.
Już poniżej połowy H P.
Ja ten no mercy podzielę na pięć partów, bo trochę za długo będzie to trwało.
Czyli kogoś.
To ma mało życia, Murzyn. To Murzyna trzeba dojebać. Wszyscy już apteczki użyli.
Hunting, a te gówno warte to jakie, no?
Kurwa, no co jest? Miałem przecież wszystkich rozpierdolić.
Jesus, I'm down!
<laughs> O, leży, nieźle.
Dwóch. Trzeba było do windy.
You gotta get up!
To jest failnąłem tym chargerem, no ale nie wiem, coś się zbugowało, przecież biegłem, nie biegłem na ścianę.
Hunting, ale nie odpowiedziałeś, które to te gówno warte są.
No dobra, ale tak mi dobrze wszystko poszło. Okej, poczekamy na jakiegoś respa.
No nie powiedziałbym.
O, boomer, to ładnie.
No na tym etapie to jest gówno warte, bo tu jest zamknięty teren i no tu nic.
Teraz failnąłem specjalnie, żeby da dać im fory trochę. O, zabili mi przez ścianę.
O, a tutaj co?
Dziwne. Chciałem dać im fory boomerem, ładnie, a tu kurde zabili mnie.
Ej, jak? Jakiś teleport. Gdzieś wszedłem w ścianę i teleportowało mnie do windy. O! Tu.
Spitter, idź do tego, do, do wentylacji. Chodź z tym spiterem, szybko.
Na przykład na... Czekaj, nie sobie mapy przypomnę nazwę. O, na Dead Center, na trzecim etapie. Mm, w tym centrum handlowym, na schodach. To tam jest smoker lepszy nawet niż Charger.
Tylko jest złapie. Wtedy spitniesz. O, idą w grupie. O, jeden ma jeden H P. Dobrze, stop spicie od mojego smokera, dobrze. Daję, daję trochę fory, nie? Żeby mogli trochę przynajmniej przejść trochę do windy może.
Jezu.
Żeby mogli chociaż uruchomić tą windę.
Nie, nie się.
Ale naj, najbardziej podstawowy błąd, no. Idą w grupie do tej windy. I no, nie uważają na siebie. I będą, będą coś chcieli się jeszcze bronić. O, charger.
Ale Hunter niezły.
Kurwa. Na ósmą.
Kurde, no to nie było raz. Nie, o, jest ten boomer. Zarażony.
Zaraz.
Ja to przypadku wyłączyć ten mikrofon.
Nie wyłączam mikrofonu. Tylko zastanawiam się. Jedenasta.
Ale to się przydał.
No, z pazurów ją dojebałem.
Ten, ten bot handel ma więcej punktów.
Bronili, bronili się tutaj, to był największy błąd. Dobra, kończę teraz to. Będzie teraz part piąty. E, I na tym byłby part piąty, bo wszyscy zrage'owali.
Nie będę się
Hmm, cóż, gdzieś indziej.